Dobra, dawaj to. pięćset Japońców, dobra. Opa, opa. Scotland. To jest jakieś gówno. Ty, a nie, osiem sześć. O kurna, jakie overalle, ty, fajnie. A jest ikona? A jest ikona, dobra. Tu są te Thunderstrucki. O, mega szczochy. No. Bro, please, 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 please. Van der Sar, nice! Van der Sar wjeżdża do bramki, zajebiście. Yeah, the special Norway, Cam, Ødegaard. Pojedynczy walkout. Pojedynczy walkout w listopadzie. Troszeczkę kwas. Jedymy! No coś specjalnego, no tyle jest kart, tu lecą zwykłe? Delikt. czterdzieści k? O, double! Mane. czterdzieści k inform, ja pitole. No to i tak jest opłacalne w sumie to S B C, nie? Trzy informy na to przypaliłem, daj coś więcej jak Ødegaard, please. Opa. No. No chyba nie. Brazylia. O kurcze. Alisson. Oko karta, nie? Grealish, Thiago. Witamy. Owacje! Owacje na czacie! Halo! Gdzie owacje? Jest i on! Frankie Ping Pong osiemdziesiąt osiem. Witamy. Katalonia. Uuu, Karuleta. O, jakie kocie ruchy. Zobacz tego gentlemana. Welcome. Trailblazers player. trzy procent na walkout. O kurna, no. Serio. Serio, mega jest szansa. No. Taka szansa. I znowu ten Arsenal Londyn mi tu leci. I to jeszcze w pojedynczym walkoucie. Ja nawet nie wiem, czy tu jest dobre do trafienia w tych czarnych kartach, szczerze, więc jest to lekki problem. Ten Bremer nie wygląda źle, ale grałem na niego przed chwilą, to był najgorszy na boisku, więc... Co jest z tymi strzałami? dziewięć dziewięć finishing! Ty jest lipiec czy co? No on piłki nie poda, też nie podrybluje niesamowicie, ale... Ale co ma na nodze, to skończy, tak szczerze. Dawaj tego gentlemana, na jakieś walkouty, tiruiru. Hurricane. O kurna, Watkins. Coś fajnego. Ej, tu ciągle lecą te same karty. Ciągle, ciągle, ciągle te samo. Ciągle te same karty. Hmm? I czemu są znowu trzy? To się zresetowało? What the fuck? Ej, zresetowały mi się! Szwajcaria? Kobel? Poru to otwieram? No nie. Kurde, no co za śmierdziele. Dobra, jadę dalej, jadę dalej z tym. Dawaj, dawaj. No ale tu nic nie leci specjalnego, no. O, to jest Lucas Vazquez. Llorente? Nie, Llorente. Hmm? Ja pierdolka, no co to jest? Raz, ósma paka za siedemdziesiąt k, no. Yo, no ja.
Mark! Damy Marka. El Profesor. osiem dziewięć. Tiroliro. No. Katoto? Sio. Nie chcemy cię, Katoto, w naszym składzie. Ja pitole. Ile jest tych ikon? To takie Pokemony lecą. Roberto Piździoch, no. Dobra, którą teraz? Otwieramy tego kloca za czterysta pięćdziesiąt? Bo mnie świerzbią łapki, łapki mnie świerzbią. Klikam jak bejot. Mówi to. No co, co to Vinicius? Vinicius leci? Czekaj, czekaj, czekaj. Vinicius. Debil! Stachu z rajdem! Nie, no tego idiotę trafiłem! No spierdalaj! Bonucci! Ale Pokemony! Kurna! W Pokédexie mamy już wszystkich, nie? Cie Rosicki Donnarumma, jeszcze gej jakiś. O kurna, dobra, no teraz się podziało. Dzięki za horajda. pięć na pięć. Ty, a gdzie drugi hero? Czemu jest... O, Kobel. Łapki, łap! Jest! Davis! Ale piłkarz! Ile kosztujesz? Ruchy, ruchy! Kurna, Klosterman! Teraz! Ruchy, ruchy! Ah, no zatrząść tym, błagam, no błagam, cosik dla Błachowiaka, no kurna, śmietniki stare! Mega nutka, dobra, czekaj, tego gościa wystawiamy, tiruriru, trzymaj się. Teraz lewego obrońcę za siedemset patyli. Alonso Davis. Ty, Dembele też sobie mogę na ławkę dać. Jest mecz! Niesamowite. Wczoraj się zastanawiałem, czy robić tego Dalglisha. Bro, opinia o Kenem Dalglishu jest jednoznaczna. Spoko, ale czy warty? Czy warty takiej kapuchy? Czy aż tyle chcesz grać tym gościem? To było jak się nie było, byłem w Portugalii dziesięć dni, panie kolego. Tego mnie nie było, ale teraz już jesteśmy codziennie, także no worries. osiemdziesiąt trzy plus x dwadzieścia, damn. Hero! Paka z Hero albo osiemdziesiąt siedem plus x dwa. Ha. Yo. A za ostatni jest Śnieżynka po prostu. Śnieżynka. Można, jak najbardziej. Trzeba nawet taką śnieżynkę zrobić. osiem sześć Onieka, tararara. To się odświeży w ogóle dzisiaj o dziewiętnastej, czy na ile to jest do zrobienia? A za Futrzam w nagrodach są jakieś party bugi, ktoś dzisiaj pisał. Tak, widziałem właśnie, że jakiś Polak jest w programie Red Bulla w formule, widziałem, no. Nie wiem, na ile to jest jakby poważne. Prowadzi go to do jakiejś kariery w F trzy, F dwa, F jeden, ale lepsze to jak nic, prawda? W ostatnich latach dla polskiej motoryzacji. Let's see, let's see, let's see, let's see. Brazylia. Bramkarz, drugi Alisson. Ederson, Ederson też dzisiaj, a double walkout? Jo. Oglądałem, oglądałem na streamie. Kurna. I John Stones. Ja serio będę musiał zacząć tego Mbappe robić, nie? Bo co ja zrobię z tymi kartami? No nic. Serio, trzeba będzie po prostu począć pieprzonego M P P dziewięćdziesiąt osiem pace, co on taki wolny. Informował na Instagramie, także let's see, jeden sześć osiem pięć plus specjalny gamoń Lukaku, który się upgrade'uje. I jak Roma wygra swoje mecze. Dobra, to Lu- Lukaku możemy wziąć, to lepszy aktara i tę. Dzisiaj jestem największym kibicem A S Romy, wreszcie coś na wypożyczenie, tylko jakkolwiek poklikania. No jest jak jest, dobra, resztą zajmiemy się potem. Zagramy Fut Champs, jutro zagramy też R T G. Trochę jest rzeczy do roboty, bez dwóch zdań, nie? Po tym powrocie rzucimy komuś hosta jeszcze eleganckiego. Ira, ira, tararara. No, także amigos, dzięki, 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 dzięki.